Siemanko, witam was. A, bo tu mam mikrofon, no i elegancko. Siemanko, witam was po ponad pół roku nie dodawania nic na YouTube. W związku z tym nie będę przedłużał i dzisiaj taki spontaniczny vlog. Stwierdziłem, że po prostu w trakcie zamknięcia dnia w kawiarni nagram takiego krótkiego vloga. Kawiarnia, jak to kawiarnia, są lepsze, gorsze dni. Dużo rzeczy się nauczyłem w trakcie tego całego projektu. Ogólnie kawiarnia, lokal ma prawie 80 opinii na Google i to 5.0, także to, co ta cała koncepcja, którą gdzieś wymyśliłem, się sprawdza. Muszę rozliczyć kasę, zamknąć dzień, sprawdzić, czy wszystkie paragony się zgadzają i robię raport dobowy. I po tym gasimy światła tutaj i jedziemy na zakupy. Sprawdźmy, jaki dzisiaj był dzień. No jest dobrze, jest dobrze. Humor będzie dopisywał na wieczór. Dzisiejszego dnia właśnie wyjeżdżamy z garażu i jedziemy do Selgrosa. To jest mój taki ulubiony moment. Mogę wtedy sobie wszystko przemyśleć, czy dobrze dzień poszedł, czy mogłem coś zrobić lepiej. Tak to wygląda. To by się wydawało, że to jest tylko otwarte tam 10 godzin, ale to jest praca non-stop. Non-stop. Także widzimy się w Selgrosie.
Guacamole in my pockets, what a blessing. Got it on me, I got options. Real stepper, check the shoes, get it poppin'. Eating good, feeling good, where my hopping John at?
Robimy zakupy, kupujemy kubeczki, mleko i jakieś tam jeszcze takie podstawowe rzeczy, które się skończyły. Czekaj, zobaczę, czy to są tak? Huchtamaki, huchtamaki. Najlepsze przykrywki, polecam. Huchtamaki. Idziemy po mleko, zobaczymy, jaka cena jest mleka, bo to jest istotne. Mleko, mleko. O, jest promka na mleko, jest promka na mleko. Ach, dobra cena, dobra cena. Możesz 3,39, dobra cena na mleko. Dobra, zastanawiam się, co jeszcze. To jest. Żeby na jutro wszystko było. Łowicz mleko z laktozy. Dobra, to chyba trzeba je kupić. Potrzebuję jeszcze polędwicę sopocką i chyba będzie wszystko. A, jeszcze jakieś napoje. Jak to zawsze na zakupach bywa, kupujesz 3 razy więcej niż się tego spodziewałeś.
Working for too long, gotta kick back. Turn my cell phone off, wait till I
Nie ma nic lepszego jak na kanapki klasyczne polędwica sopocka. Naprawdę. Ta jest dobra cena. Dobra, trochę. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej i myślę, że to już będzie koniec tych zakupów. Niektórzy ludzie reagują jeszcze na kamerę tak, jakby to było nie wiadomo co. Nie wiem, czy zauważyłeś. Tak się patrzył i... O, tym miłym akcentem, moi drodzy, kończymy tego spontanicznego i szybkiego vloga. Zakupy zrobione, jak widać. Możesz pokazać. Także niczego nie zabraknie, będą znowu niesamowite ciasta. No i zapraszam do subskrybowania tego kanału, śledzenia mnie w social mediach i wierzę w to, że widzimy się już w następnym tygodniu. Siema!